Cześć! Get ready with me um, na nocowankę. Whee! To tak, mam e, walizkę. Ona mi się nie mieści w kadrze. E, o, proszę bardzo. Jest uszkodzona. No ale no nieważne, chociaż jest, ok? Mam jeszcze jedną, ale ta jest trochę mniejsza, a więc wolę... No, tą wolę. Jak ona wygląda? Sorry za odkurzacz w tle, ok? E, to tak, mamy tutaj... O, proszę bardzo. Proszę bardzo. Mam na dziewiętnastą trzydzieści, o więc no. To jest do szkoły, nieważne. Dobra. No to le lec lecimy się pakować, znaczy lecę, a wy będziecie oglądać. No czemu? O. Czemu ty mi się nie chcesz zamykać? Dobra, zamknęłam. Tak wiem, nigdy tu nie nagrywam. No nieważne. Um, tak. Zastanawiałam się długo, gdzie położyć telefon, ale przypomniałam sobie, że mam taką bardzo dużą walizkę z różnymi artystycznymi rzeczami. No nieważne, ale lecimy z wypełnianiem tej walizki. Ogólnie rzeczy, które mam na sobie, zostają bezzmiennie. Lecimy. Ogólnie ta walizka jest dla mnie po prostu cudem pamiątek, bo ona była ze mną prawie na wszystkich wyjazdach. Jak na przykład w Chorwacji, z której mam pamiątkę. Bo wyobraźcie sobie, że w Chorwacji nie ma chodników, tylko są kamienie. I ja sobie porysowałam walizkę tutaj od dołu. No ale nieważne, mamy, mamy piżamę. O, różowa wiem, ale no nieważne. Ta nocowanka jest dzisiaj, a więc dzisiaj się na nią pakuję. Jest godzina osiemnasta dwadzieścia cztery. A więc no. Szybko! Bo ja chyba zrobię wam part dwa. Ogólnie jak w- zrobię, bo pewnie zrobię part dwa, to uprzedzam, że może być tak, że po prostu najpierw wleci part dwa, a potem part jeden, czyli teraz to nagrywam, bo jakby, żeby było tak, że najpierw jest o ta część, czyli he w ogóle, przywitanie się w ogóle, a potem, żeby było to part dwa, więc no. Ja się już z wami żegnam. Widzimy się na part dwa. Bye!